W tych uroczych okolicznościach przyrody, moi drodzy, siedzę sobie na werandzie naszej Leamington Spa. Wiecie co dzisiaj czytałem w tym? W Sunday, czekajcie, czy coś jest. W Sunday Times to był, czy Sunday Express? Już nie pamiętam. Czytałem, że jakiś polityk, wysoko postawiony polityk NATO postanowił e, udzielić informacji dotyczących tego, e, co mm, służby specjalne wiedzą na temat e, poczynań Rosji. I okazuje się, że nie wiem, puścili taką wiadomość w obieg. Trochę mnie ta wiadomość spięła, że tak powiem. Bo się okazało, że Rosjanie mają zamiar zaatakować Litwę, Estonię i Polskę. Ile w tym jest prawdy, powiem wam szczerze, nie wiem, ale zabrzmiało to dosyć groźnie. Zresztą niby dlaczego mieliby to robić, no? Podobno chcą przejąć strefy wpływów, tylko słuchajcie, jak Rosja zaatakuje państwa Unii Europejskiej, to co, bo rozumiem, to też będą państwa NATO, więc będzie wojna NATO-Rosja, ale co z Unią Europejską wtedy? Jak ten atak ma wyglądać? Czy zajmą terytorium, czy będą wyrzynać ludność? No bo to też jest, to też jest pytanie, nie? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, boję się. No, mam nadzieję, słuchajcie, że się burza zbliży w końcu. No wiem, oglądacie teraz nasze pranie, ale e, no, bo już tak duszno było dzisiaj, że wo, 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 wo. Strasznie. Strasznie duszno dzisiaj. Martwi mnie ta Rosja, tyle powiem. Dobra, ale zaraz podobno idziemy na spacer, więc tam się zrelaksujemy. No witajcie drodzy, mili moi. To, co mieliście okazję przed chwilą zobaczyć, dosłownie przed sekundą, to jest filmik nagrany wczoraj, czyli w niedzielę. W niedzielę dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące szesnastego roku. W mojej takiej krótkiej refleksji ogródkowej, właściwie werandowej, siedząc na werandzie miałem refleksję dotyczącą tego, co wczoraj przeczytałem rano w, w internecie, w, w, na brytyjskich portalach i powiem wam, że w... nagrałem to, to było krótkie, ale potem się trochę zastanowiłem nad tym, czy to publikować, czy nie i postanowiłem poczekać jeden dzień. No i poczekałem, na razie nic się nie wydarzyło. Rosja przez noc nie napadła na Polskę. Aczkolwiek dzisiaj jeden z moich widzów yy, przypomniał mi, znaczy nie przypomniał mi o temacie, tylko sam napisał do mnie yy, o, yy, o tym temacie. Yy, widz o dźwięcznym niku Kama six X P S N, a tak naprawdę to Mateusz. <laughs> Pozdrawiam w ogóle i dzięki za przypomnienie. Który, który napisał do mnie, mówi, ty zobacz, co piszą angielskie, se-, y, angielskie gazety i angielskie portale informacyjne, a w Polsce o tym cisza. No właśnie. Link o tym, co piszą, e, znajdziecie do, e, już wam mówię do czego, no, znajdziecie pod, e, pod filmikiem, e, do Daily Mail. E, Daily Mail pisze o tych rzeczach, ale wcześniej też pisał Sunday Express i właśnie Sunday Express napisał w niedzielę.
O tym, że Rosja się przygotowywuje do, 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 do ataku, duże słowo, no, do wjazdu do Polski i do republik nadbałtyckich. Coś tam się podobno niby dzieje, ale tak jak mówię, ja, ja miałem duże obawy, żeby, żeby takie rzeczy publikować, bo, bo, bo z jednej strony jest to podsycanie strachu, a z drugiej strony się zastanawiam, dlaczego brytyjskie media o tym piszą tak głośno, a podobno w Europie jest na ten temat w ogóle cisza, nie, w, w polskich mediach nie ma na ten temat ani słowa. Przynajmniej te, które prze, przeleciałem, brzydko mówiąc, przed chwilą, żeby sprawdzić, czy czasem się nie pojawią jakieś informacje, nic mi na ten temat nie mówiły. No. Jest ciekawe to, że to jest taka rozgrywka, bo tak jak mówiłem, w, w, jest to rozgrywka pomiędzy właściwie Unią Europejską, e, czyli czytaj Francją i Niemcami, które chcą stworzyć armię europejską, a NATO, i tym, że Francja i Niemcy chcą tak naprawdę pozbyć się z, no bo komuś zależy, no myślę, że im, pozbyć się Amerykanów z Europy przede wszystkim. Amerykanie się tu pchają z tymi wojskami strasznie. Te ostatnie ćwiczenia, które były w Polsce, ten szczyt NATO szczególnie zabezpieczany, te jednostki wojskowe amerykańskie jeżdżące po całej Europie i stacjonujące w różnych bazach. A z drugiej strony rosyjskie jednostki wojskowe, które są cały czas w gotowości bojowej. Cały czas. Słuchajcie, Putin jest sprytnym szachistą i sprytnym graczem. Tylko tak jak mówię, zastanawia mnie jedna rzecz. Polska jest jednocześnie członkiem NATO i członkiem Unii Europejskiej. Dobra, wiadomo jest, że jeżeli członek NATO zostanie zaatakowany, no to prawda, NATO teoretycznie, NATO powinno sobie solidarnie stanąć za i obronić swojego członka. No ale to jednocześnie będzie też atak na Unię Europejską. I co, jak się zachowa wtedy Parlament Europejski? No bo to są dwie różne rzeczy w sumie. No. No i też ta, wiecie co, jazda o tym, że, e, bo czego się doczytałem, też tu taka fajna analiza mi się trafiła. A tak, analiza, y, że, że, mm, że właśnie ta rozgrywka, ten Brexit cały też był podparty tym, że, że Wielka Brytania y, jak gdyby mm, głosem Camerona nie tylko chciała się wymiksować, zresztą to już mówiłem w poprzednich filmikach, wymiksować z bałaganu, który chcą zrobić Francja i Niemcy razem. Czyli e, e, Brexit jakby wykreowany po to, żeby, żeby wyjść z Unii, w której, do której, w której dwa dominujące kraje, czyli Francja i Niemcy, próbują narzucić wspólną walutę, wspólną politykę, wspólną armię, wszystko wspólne, a Wielka Brytania raczej tak za bardzo tego nie chce. Zresztą Wielka Brytania wszystkie takie pomysły blokowała, no i może teraz nawet y, niby tu jest z jednej strony płacz i panika, że Wielka Brytania wychodzi, a tak naprawdę Niemcy i Francuzi zacierają ręce z radości i się cieszą, że, że się pozbyli y, gracza, który y, w teamie, który, który blokował ich pomysły szalone mniej lub bardziej.
W jednym z komentarzy na internecie politycznych można przeczytać, znaczy ja przeczytałem, że decyzja o wprowadzeniu tysięcy, decyzja, no widzicie, już nawet głośno piszą o tym, że to była decyzja o wprowadzeniu tysięcy imigrantów z Bliskiego Wschodu na teren Europy. Ro- rok temu, równo rok temu zacząłem mówić o tym, to, to pamiętam pierwsze hejty. Jak ja mówiłem o tym, że to jest planowana inwazja, planowane zasiedlanie tymi ludźmi Europy. Nie, jak to my, to są uchodźcy biedni, uciekają przed wojną. Tak, sranie w banie. Jak to mówiła świętej pamięci moja ciocia Zyta. Eee, no takie miała powiedzenie, sranie w banie. Eee, no. A tak, i ten komentarz mówi rzecz następującą. O, o wprowadzeniu decyzja o wprowadzeniu tysięcy imigrantów z Bliskiego Wschodu, milionów właściwie już teraz, e, na teren Europy mogła mieć dwa cele. Z jednej strony komuś należało, zależałoby doprowadzić do rozpadu Unii Europejskiej, z drugiej strony pozbycie się u, z Unii Europejskiej państwa członkowskiego, czyli Wielkiej Brytanii. No tak, bo w sumie też większość tych, którzy Brytyjczyków głosujących za wyjściem z Unii, to są ludzie przestraszeni tą ilością em, tak zwanych uchodźców i tych, co wyprawiają. A co wyprawiają, to widzimy w Niemczech już, nie? Em, ja się nie cieszę, to nie żeby było, że ja się cieszę z tego, ale, e, no ale się sprawdza wszystko to, co, co, co powiedziałem ja i nie tylko ja, już ponad rok temu. Teraz to wchodzi w życie. I znaczy, może inaczej, my prości, zwykli ludzie, obywatele, my to wszystko kurwa wiemy, jesteśmy w stanie naszymi e, umysłami to wydedukować i w, i przeanalizować i wysnuć takie wnioski, natomiast e, e, w związku z tym, że rządy poszczególnych krajów członkowskich zachowują się tak, a nie inaczej, to śmiem przypuszczać, że one nie są mniej inteligentne, członkowie tych rządów nie są mniej inteligentni niż zwykli obywatele, więc wszystko to, co się dzieje i ta przede wszystkim to ich głuchość na, na głosy obywateli i narodu daje mi powód do sądzenia, że oni najzwyczajniej w świecie sobie to zaplanowali i po prostu robią swoje.
No problem. Just show job done.
No.
And you'll smell like coconut cream. Or get yourself a trusty trader
A może chodzić o nowy podział wpływów w Europie właśnie. Kurczę.
postcode and the trade you need, and you can choose from
Nie chcę straszyć, no ja, bo ja nie lubię, ale mówię wam, coś jest na rzeczy. Coś mi tu śmierdzi. Znowu. Z tym Putinem tym razem.
Morrison's, the U K's entertainment of D V Ds, books, stationery and toys.
Hmm. Ciekawe, jak się zachowałoby NATO, gdyby faktycznie Putin wkroczył z wojskami do Republik Nadbałtyckich i do, i do Polski.
Without your store, experience online,
Wiecie co, chcę tylko ten scenariusz widzieć w, jako element gry komputerowej jakiejś, nie, nie chcę go widzieć na żywo. Ale jestem ciekaw waszych opinii na ten temat. Linka znajdziecie pod, pod spodem, pod filmem. Jeszcze wam wrzucę linka do jednego z polskojęzycznych portali brytyjskich. Tak może dla tych, którzy niekoniecznie z angielskim e, się dobrze czują. E, mniej więcej w tym, w tym, e, w tym e, materiale, w tym, w tym e, poście będzie, no to nie jest post, to jest artykuł, w tym artykule e, po polsku będzie mniej więcej to samo, co w tym Daily Mail. No, jak ktoś lubi angielski może, to niech czyta po angielsku, jest więcej. Hmm. No. To tak na szybko, kochani, żeby nie marnować, nie marnotrawić czasu, bo go trochę zmarnotrawiłem. Znaczy może nie zmarnotrawiłem, przepuściłem dużo czasu na rozrywki w weekend. Bardzo sobie odpocząłem. Filmy są nagrane, ale nie są zmontowane. Ale będą montowane dzisiaj do późnych godzin nocnych, w związku z czym już od... będzie za chwilę znowu coś, znowu coś, znowu coś. Dobra, kochani, to ja wam tymczasem życzę e, miłej lektury i zastanawiania się nad tym, co to się może wydarzyć, a ja się zabieram do pracy. Do orki, mojej ulubionej zresztą, dla was i ze mną. No, to tymczasem.